Betonowcy, witam was w kolejnym odcinku śmiesznej islandzkiej serii. Tym razem wybraliśmy się nad Ocean Atlantycki, bo stwierdziłem, że nigdy nie piłem herbaty nad Oceanem Atlantyckim. Także co, idziemy się napić, zapraszam. Jak możecie zauważyć, za mną jest bardzo dużo chmur deszczowych i ma, pewnie będziemy mieć jakieś czterdzieści minut, żeby, żeby nie zmoknąć i wszystko ogarnąć, bo przyjechaliśmy nad, jak widzieliście chyba już na początku, nad taką latarenkę małą i spróbujemy tam wejść. Jest ona typowa nad oceanem, także trzeba się troszkę spieszyć, bo ostatnie trzy tygodnie są bardzo deszczowe tutaj. Troszkę wietrznie i szaro, ale tak, Ocean Atlantycki. Islandia graniczy od północy z Morzem Grenlandzkim, od wschodu z Morzem Norweskim, a od właśnie południa i zachodu z Oceanem Atlantyckim. Także taki jest cel naszego dzisiejszego betonu. Jest tu dosyć fajnie, może pokażę wam na mapie, gdzie jest ta latarnia, bo jest to też mało turystyczne miejsce i nie ma w ogóle żadnych tłumów. Był jakiś jeden samochód. Mam nadzieję, że tylko ten samochód tam będzie, żeby było fajnie i ustronnie, przestronnie. Także wyruszamy na latarenkę i pewnie jakieś przebitki. Jesteśmy tutaj otoczeni obszarami, na których są konie. Tutaj, jak widzicie, jeden koń idzie z nami, prowadzi nas. Ale kurde, te chmury z tyłu przerażające. Cześć, koniu blondynie. Takich ciekawostek to jest jakieś dwanaście trzynaście stopni i dzisiaj jest osiemnastego lipca. Jestem w kurtce zimowej i w, gru- w grubych butach i jest dosyć przyjemnie, lekko zaczyna kropić. No nic, czas, czas iść ku przygodzie. Dobra, dotarliśmy pod latarnię. Nie wiem, droga była tak jakby za, zamknięta lekko, ale no spróbujemy się dostać na nią. Mamy ostre schodki tutaj. Zobaczymy, czy jest w ogóle otwarta. Oby, byłoby zajebiście. I niestety pocałowaliśmy klamkę. O! Możecie zobaczyć, jestem już przy oceanie. No trudno. Nie chcą betoniarskiej sławy tej latarni, także ich strata. Idziemy nad ocean. Powiedziałem morze czy ocean przedtem. Jesteśmy nad oceanem. Tutaj proszę bardzo, są dosyć strome schody. No nie takie złe.
Tutaj możecie zaobserwować różne konie. Tutaj taki malutki. <laughs> Witajcie, zwierzęta. Tutaj są jakieś ciekawskie dwa. <laughs> Chyba się wstydzą. O, a tu jest ten, co za nami szedł. Blondyn. No nic. Przy oceaniku już, to już troszkę wieje. Nie wiem, czy dobrze wszystko słychać, ale, ale zmierzamy na plażę. Jest coraz zimniej. Oczywiście nie wziąłem czapki, bo po co mi czapka? Przecież jest połowa lipca. Druga połowa lipca. Ale no dobra. Ruszamy w poszukiwaniu skarbów. O, tutaj jest książeczka w tej skrzyneczce z wpisami. Można się wpisywać. Ale my będziemy tu anonimowo. Ktoś zostawił też buteleczkę wody. Kurde, ale straszna lipa, że jest zamknięta w ogóle ta latarnia. Patrzyłem na Google'ach, w opiniach normalnie ludzie wchodzili do środka i tak dalej. Teraz jest jakaś pozabijana dechami. Dziwne, dziwne, no. Fajny widok pewnie by stamtąd był, ale już trudno. Wielkie chmury, ale... O Boże, a cóż to? Co to jest? Czy to skarb w butelce? Kurde. Wygląda podejrzanie, będę musiał to sprawdzić. Aha, i też zapomniałem dodać, że materiał ten stworzony jest wyłącznie w celach edukacyjnych. Wszystko, co tu widzicie, jest grą aktorską. Nic z tych rzeczy tak naprawdę nie miało miejsca. Wszystko to jest to rekwizyty. Także betoniarze jesteśmy już nad tym oceanem, idziemy jeszcze tam trochę dalej. Tu na razie są takie baseniki tylko. Ale no, nie spodziewałem się znalezienia takiego skarbu. Trzeba to sprawdzić, trzeba sprawdzić, czy to bezpieczne. Zapalić tego papierosa, papierosa, papierosa. Zaczyna rosić. Tutaj macie wszędzie takie skałki. Kurde no, pogoda jest niepewna. Czas zacząć zabawę już tutaj. O, tu mam taką plaszkę mini do tego zalewu, czy nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Czas zabezpieczyć kamerę, żeby nie zmokła zbytnio. Betoniarze, buszek nad Oceanem Atlantyckim na Islandii. Także nie wiem, czy dużo widzicie, trochę jest przykryty obiektyw, ale, ale po to, żeby nie zmógł. Mamy cały czas tą herbatę, którą możecie obczaić sobie w poprzednich odcinkach. Jak tam islandzka seria wam się podoba? Mówcie, piszcie komentarze. Nie wstydźcie się. Jest nieźle nad tym oceanem. Dobra, zdejmuję ten kaptur i tak nic nie daje. Przyjemna miejscówa, o nie. Chodźmy kawałek dalej, w stronę oceanu. Myślę, że nie zabawimy tu zbyt długo, no bo ze względu na ten deszcz nie chcę, żeby aparat umarł, bo fajnie byłoby nagrać jeszcze kilka betonów. Zobaczymy się za chwilę.
Subskrybuj beton i zostań prawdziwym betoniarzem hehehe.
Słuchajcie, uciekliśmy stamtąd, bo padało i wiało i podjechaliśmy do takiej wioseczki małej, dosyć klimatycznej. Tu jest taki sklep i wejdziemy kupić coś do picia sobie i pewnie jakieś przebiteczki z tej wsi wam pokażę, bo naprawdę ładnie wygląda. Wchodzimy. Jest taka stacyjka w sumie. O, te ciastka są zajebiste.
O, a tu są takie.
Teletubisie.
Patrz, jakie duże takie, ja miałam takie małe.
<laughs> O, rękawiczki. Ładnie, ładnie. Czekaj, ja bym się napił. Co bym się napił? Chyba Monster. O ile żelków w takim sklepie przydrożnym. Powiem wam, że bardzo mocno wieje. Nażarłem się cukru i mi teraz niedobrze. Właśnie wyszliśmy. Przyjemnie, ale czas jakby wybyć w inne miejsce, także, także zobaczymy, co, co będzie. Może połażę po tej wiosce, jeszcze nie wiem. Trochę mi się nie chce, trochę mi się chce. Ale... To znaczy chce mi się, tylko wieje po prostu, jest zimno i tak nieprzyjemnie. To jest irytujące, ale może jakoś to pokonam. To jest moje słowo na dziś. To znaczy, nie wiem, czy to takie stwierdzenie, czy cokolwiek. W sumie dobrym byłoby założenie kurtki. Także dobrze, dobrze byłoby założyć kurtkę. Ogólnie to jest zrobione w takim starym stylu lat pięćdziesiątych. Wszędzie macie właśnie takie wlepy różne. O tej porze jest to taka klimatyczna, depresyjna wieś. Znowu tytoń mi się przypomniał. Całkiem fajnie jest ten różowy kolor tej stacji Orkan. Tam jakaś, nie wiem, fabryka rybna chyba, morze. I tu ten kościołek. Może się przejdziemy zobaczyć, jak to tam wygląda z bliska. No, ale fajnie czasem wyrwać się z tej miejscówy, gdzie my przebywamy, bo można tak inaczej spojrzeć na Islandię i może się znowu podobać, bo jak się siedzi w jednym miejscu, to już tak trochę brzydnie to wszystko. Ale no, my niedługo wracamy właśnie do, do Polski i właśnie sobie chcemy jak najwięcej zapamiętać tych dobrych stron, nie tych chujowych i nie mieć pretensji do tego kraju, bo świat jest dla wszystkich ludzi i cały świat jest nasz tak naprawdę i no i wiecie, jak to jest. Nie ma co się przejmować i wkurwiać na ziemię, bo po co? Ale dobra, a propos, a propos życia i śmierci tutaj. Ło, o Boże, co to? Martwy krab, jakiś ołtarzyk, ale dziwne. Muszelki. Ale boję się skorupiaków, w sensie tak strasznie wyglądają. Ale mają też zadziwiającą budowę, jak takie bioroboty. Są bioroboty. Test oczu.
Ale ten, przerwało mi, krab mi przerwał. Zauważyliśmy zajebistą miejscówę tutaj. Właśnie będę wchodził, mam nadzieję, że mnie nie zwieje. Widzicie, macie taką ławeczkę z takim widokiem. Na takiej górce. Ładnie, ładnie. No nieźle, nieźle, nieźle. Trochę wieje, pewnie słabo słychać, ale no, kurde. Ładna miejscówa. Trochę ją postaram się za chwilę uwiecznić jeszcze. Kurde, pogoda iście wiejąca, ale dobrze, że nie iście padająca, bo ten wiatr da się wytrzymać, chociaż jest bardzo mocny i chłodny, ale no nic. Trzeba coś wyruszyć w stronę czegoś do posilenia swojego organizmu. Dobra, słuchajcie, przyjechałem jeszcze do takiej małej mieścinki niedaleko tej latarni drugiej, Eyrarbakki, czy jakoś tak się to nazywa. Mamy nadal Ocean Atlantycki, stwierdziłem, że nie, nie zabawię tu długo. Teraz będziemy jechać na coś bardzo dobrego do, do spożycia, bo wieje strasznie, jest taka średnia pogoda do, no, no wiecie, do, do po prostu, no dobra, no nie chce mi się, bo wieje, no po prostu, nie no. Idziemy, pójdę tylko na chwilę na brzeg, dotknę wody i pokażę wam trochę też tej wioski w jakichś pewnie przebitkach, jak będziemy wracać. No nie wiem, kiedy będzie mi dany Ocean Atlantycki dotknąć znów, więc lepiej, lepiej się pożegnać się. Chociaż jest pewna rzecz, o której się może dowiecie. Może zdarzy się jakaś ciekawa seria, kolejna, z innego kraju, ale ja nie wiem, może. Tak słyszałem, albo nie, nie wiem, może mi się wydawało, już nie pamiętam. Wbijamy, a ja znowu białe buciki na błotko. O, ale bardzo mocno czuć zapach tych kwiatów. No. Ale pachnie fajnie, tak świeżutko. Nieźle, ale kurde, zapomniałem, nie wejdę tu raczej w białych butach na taką powierzchnię. Nie wiem, co to jest. Czy to jest jakaś mielizna, czy co? Ale kurde. Jedynie muszę tam wejść. I tam dotknę wody, dobra. Chyba że spróbuję wejść jakoś tu, ale to jest chyba miękkie wszystko. Chociaż...
Nie jest tak źle, ale no, jakby trochę się miało zapadać. To trochę czarnego piachu. Jesteśmy blisko, betonowcy. Ale o, tutaj trafiłem taki trochę piach czarny. W ogóle byłem tu już w jakimś odcinku z Islandii, ale to był taki nieherbaciany. Wali oceanem, to znaczy pachnie. Fajny jest ten zapach, ciekawy, mało go doświadczam w życiu, więc powinienem go docenić, a nie, a nie no coś tam. Idę na kamienie. Dobra. Jest idealna kamienna droga, aby dotknąć wody. Wyruszmy w tę niesamowitą przygodę. Ojej. Nie wiem, czy tego dokonam. Chociaż kurde no, jak głębiej zastanowić, to mógłbym tego za chwilę nie dokonać, bo poszedłbym bardzo źle. Spróbujmy ten, oby nie było ślisko. Kamieniarze, to znaczy betoniarze. Nie róbcie tego w domu, pamiętajcie. Ten film, ten film stworzony jest w celach edukacyjnych. Głównie. Cały czas mówiłem prawdę. Dobra, słuchajcie, jestem blisko wody. O, ale bym się poślizgnął. Nie jestem mądrym. Idę na te mniejsze kamienie. Tu jest przecież ślisko już, bo to wszystko takie wilgotne, ale bym wpadł do wody i pewnie nie byłoby tego montażu. Byliście świadkami uratowania betonu. O Boże. Ciężka trasa do oceanu, ale już prawie. Tylko żeby na ostatniej prostej się nie wyjebać. Dobra, słuchajcie, do, dotarłem. Dotarłem. O, nawet przyjemna woda. Cześć, Oceanie Atlantycki. Witaj, taka zamulona. A no chyba się liczy, co? Dobra, ja teraz muszę przejść tutaj z powrotem, tędy, w takich ślizgotach. <laughs> Dobra, lecę. Dobra, udało się. To jest z powrotem zawsze jakoś jest łatwiej i szybciej. Ale no, ostatni luk na ocean. Betoniarskie spojrzenie na ocean z perspektywy południowego islandzkiego wybrzeża. Proszę bardzo. Dziękuję, betoniarze, że towarzyszyliście mi w tej śmiertelnie niebezpiecznej przygodzie w dotknięciu wody Oceanu Atlantyckiego. Chociaż nie wiem, czy to jest, liczy się, bo to jest taki zalewik, ale chyba tak. Tam już jest otwarty ocean, także zaliczone. Czas przeteleportować się i przeteleportować się i o jest, nie ujebać buta, chociaż już to zrobiłem, ale teleportacja na coś do jedzenia. Teraz. Nie no, teraz jeszcze nie, bo jeszcze przebitka przejazdu przez to małe, urocze, nadoceaniczne miasteczko. Ale zajebiście pachnie.
Beton, baby.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Selfoss w takiej knajpce i tu są według mnie najlepsze, najzajebistsze hot dogi na całej Islandii. Z deep fried, z serem i frytkami. Zajebiste. Tu jest jakaś przyprawa u góry i zajebiste sosy. Milion razy lepsze niż te w Kremlinie. Jeśli będziecie w Selfoss, to nieco słonawe, ale oczywiście pani się pomyliła w zamówieniu.
No tak myślałam, że coś.
Zamiast e, cebuli smażonej dała frytki. No tak często to jest. Jakiś gościu mi się wepchał tutaj chwilę. Poszedłem się tylko zapytać. Ale naprawdę najlepsze miejsce w Selfoss. I w ogóle na całej Islandii chyba najlepsze hot dogi tutaj są. W sensie nie byłem na całej, ale na pewno w tej części. I właśnie miałem powiedzieć o tym, że jest to jakaś taka dosyć stara knajpka, bo tutaj mamy zdjęcie pracowników od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do aż dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chyba leci przebitka jakaś z tym. Bardzo dobra, ale frytki też wyglądały ładnie. O, teraz złapałem trochę lepszy kadr na czajenie Deep Fried Onion. Także mamy Deep Fried Onion. Zobaczmy, cóż to. A, to po prostu onion rings, naprawdę. Myślałem, że to będzie taka cebula cała jakby.
Nie no, mówiłam ci.
Przetestujmy szybko. Ale dziwne, nigdy nie jadłem. Sos by się przydał jakiś dobry do tego. Nie wiem, jak to kosztowało, ale... Także no, onion ring zjedzony, fajna knajpeczka, polecanko. Trzeba uciekać, bo... Bo lekki przypał. Nie, żartuję. Idę jeszcze zobaczyć fajny widok tutaj. Zobaczcie, jakie dziwne baseny. Tutaj można byłoby się przespać, nawet taka mini wanienka. Także no, betoniarze pod tym pięknym mostem. Skończyliśmy pod mostem. Czasem się tak zdarza. E, co, pokazałem wam spoko miejsca. Mam nadzieję, że podobała wam się ta seria. I co tam u was? Chyba już październik, co tak mi się wydaje, to nagrywam w lipcu, ale ten film będzie jakoś na początku października, także mam nadzieję, że ja też w tym październiku, co teraz jest, kiedy to oglądacie, też się bardzo dobrze bawię. Zobaczymy. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie jakimś swoim stonerowym znajomym, nie tylko. Róbcie co chcecie, podawajcie, lejcie beton dalej, tak jakby też yy, dbajcie o swój beton, żeby dobrze sechł, aby nie pękał. Co, co więcej mógłbym dodać, betoniarze? Pozdrawiam was z tego kraju tutaj, tej dziwnej wyspy.
I życzę wam dobrego dnia i w ogóle wszystkiego, nie wiem, różnych rzeczy po prostu można życzyć sobie, tak? Także no, życzę wszystkiego, czego chcecie. Albo nie, nie wiem, co to święta jakieś, że mam życzyć, no nie wiem. Dobra, <laughs> zapętliłem się. Zajebisty dzień, pozdrawiam, pozdro, do następnego. Z tego powodu, że nie będę tu już wiele razy, zbyt wiele razy, pewnie już w moim życiu nigdy, chociaż nigdy nie wiadomo. Ale co, nagram jeszcze ten bezsensowny fragment wideo betoniarze. Test, ostateczny test oczu. Nie jest źle. Tak mogę tylko powiedzieć.
B, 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 beton.